Of roses and a world of dreams. You speak the language of love like you know what it means. And it can be wrong. Take my heart and make it strong again. You're simply the best, better than all the rest, better than anyone, anyone I ever met. I'm stuck on your heart. I hang on every word you say. The tears apart.
Jak słyszymy, majówka z C K R-em właśnie trwa. Doszło do małych zmian w programie. Jakich?
O godzinie szesnastej trzydzieści miała wystąpić Wschowska Kapela Podwórkowa, ale z uwagi na to, że jeden z członków zespołu Music Show musi nas nieco wcześniej nas opuścić i z uwagi na to tylko małe takie przetasowanie i to przetasowanie tylko polega właśnie na przesunięciu jednego zespołu za, za kapelę, a potem już kolejne zespoły, dwa, już normalnie tutaj pojawią się na scenie.
Do której godziny będzie impreza nad stawami?
Planujemy, że do dwudziestej pierwszej trzydzieści. Myślę, że w miarę upływu czasu również tańczących się, bo jest to w końcu majówka, ci tańczący pojawią się tutaj na parkiecie.
W pana wystąpieniu tym początkowym pojawiło się odniesienie do komentatorów na Z W. Tutaj mamy też zespół Music Show, także odniesie się do tego. Jak, jak pan skomentuje?
No, my przyjęliśmy taką przewrotnie, przyjęliśmy nazwę Przegląd Kapel Weselnych, ale właśnie, żeby pokazać, zresztą myślę, że tutaj komentujący i konferencjer w zespole, w zespole Music Show jakby do tego również nawiązuje, że tak naprawdę nie bawimy się już przy starych przebojach Szalona, Boysów czy Szła dzieweczka do laseczka, jak tutaj wspomniał, natomiast są to różne utwory i również nowy repertuar gdzieś jest wplatany w ten repertuar weselny i tak naprawdę chodzi nam o pokazanie zespołów grających również trochę inną muzykę, a myślę, że i ta szalona, no nie wiem, czy szła dzieweczka do, do laseczka się pojawi tutaj, ale myślę, że to będzie sympatycznie również pośpiewać i posłuchać tych piosenek.
Jeżeli chodzi o tą gamę disco polo, to jesteśmy bardzo, bardzo daleko od...
Na razie jesteśmy bardzo daleko, natomiast, bo to, to znaczy tak, no majówka, no z czym nam się kojarzy majówka? No majówka nam się kojarzy mimo wszystko z bardzo popularnymi utworami, piosenkami, które wszyscy, wszyscy znamy i wszyscy gdzieś nie tylko na weselach y, tańczymy, bawimy się, śpiewamy. I tutaj jeszcze jesteśmy daleko, tak, od, od kapeli weselnej, natomiast tak jak wspomniałem, są jeszcze dwa zespoły i myślę, że mnie przyjemnie zaskoczą.
Na portalu społecznościowym z w kropka p l, gdzie była zapowiedziana ta impreza, wielu forumowiczów wypowiadało się różnie na temat dzisiejszej imprezy, gdzie bardzo mocno zaznaczało się tego, że każdy z Państwa, kto tutaj przybył dzisiaj, będzie się spodziewać utworów typu Antoś Szprycha i repertuaru grupy Boys. No cóż, moda to jest dobry temat, jak najbardziej, ale moda i na weselach zmienia się i zmieniają się gusta, zmieniają się oczekiwania. Drodzy Państwo, na dowód na to, że grupy coverowe wcale nie muszą bazować na utworach Szła Dzieweczka i tak dalej i tak dalej, chociaż te, te też powinny być w zanadrzu. Dla Państwa dzisiaj repertuar przygotowany specjalnie przez Music Show, więc zapraszamy serdecznie do słuchania i można też tańczyć tutaj, jak najbardziej miejsca jest sporo.